Witam wszystkich oglądających, o ile się tacy znajdą. Słuchajcie, chciałem zrobić taki cykl budowanie domu samemu. <clears throat> Wiem, że jest tego mnóstwo. Bardzo dużo filmików pokazujących, jak to zrobić. <clears throat> Wiadomo, co fachowiec, to <clears throat> różne rozwiązania. Natomiast wszystkie są zatytułowane budowa domu samemu. Tylko że problem polega na tym, że tam w zasadzie nie jest tak, że ktoś robi sam. Zawsze jest tam jeszcze pan X, pan Y, czy tam jeszcze ktoś. <clears throat> Więc takie budowanie samemu jest jakby tylko w tytule. Ja Wam powiem tak, ten dom ma, z tego co pamiętam, 10,5 na 7,5, czyli taki nie za duży, nie za mały. <clears throat> Ja to zacząłem budować sam, własnymi rękami, żeby zrobić fundament, czyli to, co tutaj widzicie, z zasypem na zimę, zeszło mi się cały sezon, od wiosny do jesieni. Oczywiście było to robione w wolnym czasie, to nie to tak, że wszystko zostało rzucone i budowaliśmy dom. <clears throat> Dom budowaliśmy w wolnym czasie. Ja nie neguję tego, co jest w internecie, ani nic z tych rzeczy, tylko chciałbym uświadomić parę osób, że to nie jest tak do końca fajnie, jak się ogląda i się czyta, że pyk i budujemy dom. <clears throat> Z minusów, które ja wyhaczyłem, robiąc ten dom, to pierwszy minus jest taki, że nie doczytałem się nigdzie, nie wyhaczyłem takiej informacji, że zakładając na podstawie tego domu jedną rzecz, z jaką dałem ciała. Strefa przemarzania jest dokładnie od tej deski, <clears throat> czyli faktycznie powinno być zasypane do tej deski, żeby utrzymać strefę przemarzania. Było to zasypane na tyle przed zimą. Nikt nie powiedział, nie podpowiedział, nie powiedział, że ten grunt na tyle usiądzie, że tak naprawdę tej strefy przemarzania nie mam zachowanej. Na szczęście nie było zimy, więc się nie boję, <clears throat> ale jakby była naprawdę mega zima, by się okazało, że trochę może być lipa. Druga sprawa, nikt też nie mówi, że jeżeli się decydujemy na budowanie samemu, że pierwszy etap, czyli fundamenty, powinniśmy przed zimą skończyć na tyle, żeby one były zasypane, tak? Teraz sobie wyobraźmy, że ktoś nie zdążył, <clears throat> bo Z jakiegoś powodu nie miał czasu, nie zdążył i zostawił ten fundament wymurowany. I jaką wtedy mamy strefę przemarzania? Wtedy nie mamy żadnej strefy przemarzania, bo ten mróz nam wchodzi do środka, tu jest w środku pusto i nam wszystko zamarza, tak? Łącznie z tym gruntem niżej, <coughs> który de facto już nie powinien zamarzać. Także takiej informacji ja nie znalazłem. Pokapowałem się na wiosnę teraz, jak przyjechałem i zobaczyłem, jak to wygląda, że to naprawdę usiadło w niektórych miejscach nawet 30 cm. Piasek zasypowy nie siadł tyle, <coughs> więc jakby od środka jest dobrze, ale z zewnątrz siadło to sporo. Naprawdę bardzo sporo. <coughs> Teraz kolejną rzeczą, jaką chciałem Wam powiedzieć, to jakie trzeba mieć narzędzia, żeby w ogóle coś takiego zrobić. To nie jest takie proste, że wymyśliliśmy sobie, że budujemy dom, obejrzeliśmy filmiki, które pokazują, jak to zrobić, no i po prostu zaczynamy budować. Minimum narzędzi, które, ja tu sobie taką ściągę zrobiłem, które musimy mieć, żeby coś takiego wykonać, to przede wszystkim oprócz jeszcze narzędzi, to jest na działce prąd i woda. Jeżeli tego nie mamy, musimy zainwestować w baniak, którym będziemy przywozić wodę i musimy zainwestować w agregat, który też niemało kosztuje, żeby nam pociągnął betoniarkę taki agregat. <clears throat> Ale zakładamy, że mamy tą prąd i tą wodę. Co nam jest potrzebne? Szlauwaga. Poziomica wodna, najprostsza w obsłudze. Jest filmik, jak to używać. Nie chce mi się wierzyć w to, że osoba, która będzie tylko budowała sobie dom, pójdzie i kupi poziomicę laserową za 2,5 tysiąca, bo to się po prostu mija z celem, czy niwelator, czy cokolwiek innego. Musi się oprzeć na szlauwadze i mieć też wiedzę, jak tej szlauwagi używać. Betoniarka. Betoniarka, no różne opcje, tak? Kupujemy używaną tam za 500-600 zł, nowa w okolicach znowu 2000, 2,5. <clears throat> Wypożyczalnia, wszystko fajnie, tam nie wiem, dwie dychy, trzy dychy za dobę, no ale <clears throat> budujemy dom w wolnych chwilach, to nie będzie tak, że rzucimy wszystko, przyjedziemy, będziemy budować dom, no. Przynajmniej jeżeli ktoś zakłada, że będzie to robił sobie sam w wolnej chwili, nie tracąc, nie wiem, zleceń swoich w robocie, nie urlopu i różnych takich rzeczy, tak? <clears throat> Teraz co dalej? Potrzebujemy dużego fleksa z tarczą diamentową, wkrętarkę, pilarkę, ukośnicę. No pilarka to tak biednie by było, ukośnica by pasowało mieć. Palnik <clears throat> z butlą, <clears throat> wiertarkę udarową, no i szereg innych rzeczy typu łopata, szpadel, taczka, miarka, młotek, cuda na kiju. No załóżmy, że te małe rzeczy już wszyscy mają. Więc takie rzeczy nam są potrzebne, żeby w ogóle to zrobić. <clears throat> I osoba, która tych rzeczy nie ma, nie chce mi się w to wierzyć, że poleci do sklepu, to wszystko se kupi, wyda x pieniędzy po to, żeby sobie zrobić fundament. Oczywiście jest to jakiś sposób, <coughs> Ale to nie wygląda tak wszystko fajnie, jakby się wydawało. Teraz co chciałem jeszcze Wam powiedzieć, jeżeli chodzi o ten fundament. Ja pokażę Wam, nie mam udokumentowanego tego fundamentu, jak on był robiony, mam tylko zdjęcia. Pokażę Wam wszystkie zdjęcia. Ten dom będzie miał dwa pomieszczenia. To jest mój dom, <clears throat> tu będzie sypialnia, łazienka, tu będzie garderoba, no i tu będzie salon z kuchnią. Takie dwa jakby główne pomieszczenia będą. Teraz co dalej? Są przygotowane dwie rury do wody, z tego względu, że to jest dom na wsi i myślę, że może być taka opcja, że ja nie będę tu mieszkał na stałe non-stop, więc jest to tak rozwiązane, że <clears throat> żebym mógł w momencie, kiedy mnie nie będzie w zimę, spuścić wodę całkowicie, która mi tu zejdzie w studni, która będzie dopiero zrobiona, i ewentualnie jak przyjadę sobie na weekend czy na 2 dni, żebym mógł puścić jeden obiekt, czyli na przykład kuchnię, żeby <coughs> nie wyganiać tej wody całej z całego budynku, tylko po prostu z samej kuchni. No wiadomo, kuchnia nie wszystko się da załatwić, no ale jest tu jakiś to i to i jakieś coś tam, także <clears throat> da się to zrobić. Kolejna rzecz, jaka jest tu przygotowana, jest tu puszczona rura 50 z przewiniętym kablem, tam 3 razy 2,5, po to, żeby później kabel od siły przewinąć tutaj do przedpokoju, żeby już nie wiercić, nie borować, nie kombinować. Kolejną rzeczą, jaką będę chciał zrobić, to będzie kanalizacja. <coughs> Więc jakby pierwszą rzeczą, którą zacznę w tym sezonie, jak już odkopię to wszystko, czyli zdejmę to, co jest przykryte, zabezpieczone na zimę, wezmę się za kanalizację, Wam to pokażę, jak to zrobię. No i tyle. I jeszcze jedna ważna rzecz, którą chciałem Wam przekazać, myślę, że naprawdę ważna. Osoby, które mają pieniądze, że są w stanie po prostu wziąć firmę X czy Y, która postawi w jeden sezon cały dom w stanie surowym, ale też mają chęć budowania samemu, niech wezmą sobie jeszcze jedną rzecz pod uwagę. Ja to mówię na tym przykładzie. Jedna osoba nie jest w stanie wybudować domu w jeden sezon. <clears throat> To nie ma takiej szansy. I teraz tak, w momencie, kiedy zaczynamy budowę, czyli ja zrobiłem jednego sezonu fundament, no i teraz będę robił, załóżmy, w górę, tak? To bloczki przez jeden rok podrożały około 30%. Więc można powiedzieć, że te 30% to jest moja strata już, bo jakbym zrobił to w tamtym roku, to by mnie te bloczki kosztowały 30% mniej.
<coughs> Mówimy oczywiście tu o gazobetonie, tak? Czy tam o czymś innym. Materiały po prostu drożeją w takim tempie, że zanim ja to postawię, nie wiem, minie 4 lata załóżmy, to od momentu, w którym to zacząłem, przez te 4 lata naprawdę jest kolosalna różnica i jeżeli ktoś ma pieniądze, żeby to zrobić od razu, to po prostu traci na tym, bo to jak dobrze to później policzy, to mu wyjdzie, że to się w ogóle nie kalkulowało. To chciałem Wam przekazać. Słuchajcie, co tam jeszcze mogę Wam powiedzieć. Nie wiem sam, nic mi nie przychodzi. Ja tu nie mam nic przygotowane, mówię to po prostu z głowy. Jakbyście mieli jakieś pytania, <clears throat> piszcie w komentarzach, na mailach. Teraz, jeszcze wiem, co chciałem powiedzieć. Dlaczego ja to chcę zrobić, nagrać, pokazać i takie tam. Chociażby dlatego, żeby w momencie, kiedy by mi się życiowo noga powinęła, czy coś tam, będę mógł komuś potencjalnemu kupcowi na przykład tej działki z tym domem, będę mógł pokazać, w jaki sposób jest to zrobione i nie będę musiał <clears throat> jakby udowadniać, że jak powiem, że jest zrobiona taka izolacja, nie taka, to pan powie, a skąd ja mam wiedzieć, przecież nikt tego nie będzie odkopywał. Panie, ja nie wiem, co tam jest zrobione i takie inne rzeczy. Będzie to po prostu udokumentowane i też namawiam osoby, które budują dom, nawet nie we własnym zakresie, tylko korzystając z usług jakichś firm, <clears throat> aby chociażby, już nie mówię w ramach filmu, ale w ramach zdjęć miały udokumentowane krok po kroku, jak każdy etap roboty był robiony, bo to naprawdę dużo daje dla samego siebie mieć, że nie ma fuszery, że jest tak jak powinno być, bo to wiadomo, ktoś tam przyjeżdża, sprawdza, ale to tak też nie jest do końca, według mnie przynajmniej. No i druga sprawa to dla potomnych, tak? Może kiedyś moje dziecko <clears throat> czy mój wnuczek będzie chciało zobaczyć, jak dziadek wybudował dom, <clears throat> jak to zrobił, jak ten dom jest zrobiony, jaki warto mieć sentyment do tego domu, ewentualnie jakie chcieć za niego pieniądze w momencie sprzedaży, tak? Wiadomo, technologia przez 20 lat się zmieni, ale tutaj jest wszystko zrobione według norm, które są na dzień dzisiejszy standardem. Dobra, mam jeszcze takie dwa słowa. Pokażę Wam jeszcze serię zdjęć, jak to było zrobione, jak ktoś chce. Zasubskrybujcie, obserwujcie. Ja wiem, że wszystko jest już prawie powiedziane i podane, ale mówię, każdy fachowiec ma <clears throat> swoje jakieś tajniki. Ja tu pokażę, jak będę robił to sam, jak sobie ułatwiać pracę, jak być może utrudniać, może mi ktoś coś podpowie. To jest pierwszy dom, który będę budował sam, który buduję sam, jest to mój dom. Natomiast z budowlanką mam wspólnego 25 lat.
<coughs> Więc to nie jest tak do końca, że nie wiem, o czym mówię i nie wiem, co robię. A jeszcze jedną rzecz chciałem Wam powiedzieć. Osoby, które nie mają z tym nic wspólnego, pracują w jakiś inny sposób, nie wiem, za biurkiem, gdziekolwiek, nie łudźcie się tym, że weźmiecie tydzień urlopu, wpadniecie na działkę i wybudujecie fundament, bo nikt nie mówi o tym, <coughs> że biorąc się ostro za robotę pierwszego dnia, na drugi dzień budząc się, Wam po prostu plecy pękną. Nie wstaniecie z łóżka <clears throat> i będziecie potrzebowali 2-3 dni, żeby dojść do siebie. Ja nie boję się ciężkiej pracy fizycznej, dużo pracowałem w życiu fizycznie, a uwierzcie mi, że miałem takie momenty, że naprawdę było mi ciężko wstać <clears throat> po takim całym dniu, nie wiem, noszenia bloczków, czy układania bloczków, czy murowania bloczków, tak? To jest naprawdę kawał ciężkiej pracy i niech Wam się nie wydaje, że to jest takie hop siup. Dobra, tyle chciałem <clears throat> jak na sam początek. Ja tu dzisiaj jeszcze po prostu zwalę te wszystkie bloczki, pozwijam tą papę, sobie przygotuję. Najprawdopodobniej pod spodem będzie to trochę mokre, bo różnica temperatur. W sumie nie wiem, jak nie zaglądałem pod spód, niech to sobie przeschnie. 12 kwiecień 2019 uważam za otwarcie sezonu budowania domu mojego. No i tyle ode mnie. <clears throat> Trzymajcie się, pozdrawiam wszystkich, cześć. Pożegnałem się, ale jeszcze muszę do Was wrócić. Odgruzowałem ten fundament, w cudzysłowie oczywiście. Myślałem, że on będzie bardziej mokry pod tą papą. Suche jest wszystko. <clears throat> Zaraz Wam pokażę te zdjęcia, o których mówiłem. I też jeszcze powiem Wam o trzech aspektach, o dwóch zobaczymy. Najważniejszym aspektem budowania samemu, tak naprawdę mało istotne jest to, że my mamy czas. No, tu nic nie będzie widać. Tak naprawdę mało istotne jest to, że my mamy czas, ale jeszcze musi być pogoda, która nam... Czekaj, jak to ustawić, żebyście coś widzieli. Muszę tak. Która nam pozwala lub nie na jakąś pracę. To pierwsza sprawa. Jeszcze kolejna sprawa. Trzeba się zastanowić nad jedną rzeczą. Gdzie budujemy ten dom? To znaczy chodzi o to, że czy budujemy go, nie wiem, gdzieś blisko, czy na przykład gdzieś na wsi, gdzie musimy naprawdę pojechać. Ja mam tutaj dojazdu około 2 godziny w jedną stronę, więc nie ma takiej możliwości, żebym sobie wpadł na 5 godzin coś zrobił, <clears throat> bo to się po prostu mija z celem. Już pomijam fakt czasu dojazdu, gdzie mi to zajmuje no, 2 godziny w jedną stronę, to jeszcze jest efekt wydanych pieniędzy na paliwo. Żeby to zrobić, Czyli ten fundament. Ja na paliwo wydałem, <clears throat> przyjeżdżając tu specjalnie tylko, żeby pracować przy tym fundamencie, około 2000 zł. Więc też trzeba wziąć to pod uwagę. Jeżeli mamy wykonawcę nie wiem, z rejonu, w którym będziemy się budować, zakładając, że jest to dobry wykonawca, tych kosztów już nie ponosimy. No ja jestem uparty, chcę to zrobić sam. To jest takie moje oczko w głowie i tak naprawdę w ogóle nie brałem pod uwagę tego, żeby ktoś mi coś tu robił. No chyba że będzie taka opcja, że nie dam rady. Tutaj jest na zdjęciach chudziak zrobiony <clears throat> przed zbrojeniem ławy. To jest jedyna rzecz, do której wziąłem sobie znajomego, żeby mi pomógł, ponieważ nie ma takiej szansy, że jak przyjedzie wywrotka i wysypie Wam chudziaka, że Wy sami zdążycie go wrzucić, ogarnąć, obrobić i takie inne rzeczy. To se w ogóle wybijcie z głowy. On Wam zdębieje jeszcze na dużej kupie we dwóch, przy wypiciu zgrzewki wody. Naprawdę było przy czym robić i ledwo <clears throat> żeśmy się wyrobili. Także to jest temat, którego nie mogłem przeskoczyć w trakcie tego. Musiałem wziąć sobie pomocnika. Całe szczęście, że wpadłem na to, że tego nie ogarnę, bo pieniądze poszły w błoto i kupa roboty przy kuciu. Także tak to jest zalanie ławy fundamentowej. Dało się zrobić to samemu, ale też powiem Wam, że było przy czym robić. Jak skończyłem to obrabiać, to ze 2 godziny musiałem po prostu poleżeć. Nie miałem siły się ruszyć, no po prostu nie miałem siły się ruszyć. Nie wiem, jak te zdjęcia będzie widać później na filmiku. Gdyby ktoś chciał, to najwyżej mogę przesłać na maila, żeby sobie zobaczył. <clears throat> Nie mam zielonego pojęcia, jak to wyjdzie. Także temat pogody poruszony, temat dojazdu poruszony. Cóż tutaj jeszcze Wam powiedzieć? Wena mi się skończyła. Udokumentowane wszystko jest zdjęciami od podstaw, jak co było robione. Myślę, że jest to ok i wszyscy są zadowoleni. Zasyp był robiony ręcznie. 4 bodajże pełne wywrotki przyjechały na zasyp. Też jest się przy czym urobić. Generalnie to można by było to zasypać koparką, ale akurat w tym czasie nie było koparki, ja miałem wolne, to sobie po prostu to wrzuciłem tak w ramach walki z nudą. Tu jest pokazane, jak ten zasyp był robiony, tu już jest końcówka. Tu już jest przygotowane na zimę. Można powiedzieć, że zakończyłem robienie fundamentu na ostatni dzwonek. Nie pamiętam jaki to był miesiąc, ale coś koniec października, początek listopada. Po prostu na ostatni dzwonek zostało to zakończone. Także tyle chciałem Wam przekazać. Jak mi się coś jeszcze urodzi, już nie będę tutaj się dokładał nic do tego filmiku. Macie jakieś pytania, to pytajcie. Ja może alfą i omegą nie jestem, ale jakąś tam wiedzę posiadam. Także dziękuję Wam wszystkim za oglądanie i żegnam się już. Trzymajcie się.